Nie ma. Do czegoś znalazłem tam klucz, tylko czy to cokolwiek mi da? Ha, nie. Nope, nic nie otworzyłem. Nic w tym Arkaneum nie ma, chyba że ma jakieś ukryte korytarze, o których ja nie wiem. Gówno, gówno, gówno. Gdzie te pierścienie są? Chyba że... Nie, tam jest Skyrim. Tam też jest Skyrim. Tamte schody wyżej to już nie będzie Arkaneum, tylko coś innego. Kwatera Arcymaga, no właśnie. Dobra, nic, nie wiem gdzie te pierścienie, może jeszcze się tym zajmiemy. No gość się schował w Arkaneum. Arcymagu, o, chyba coś zjebałem. Aha, kazał mi przejść na drugą stronę, świetnie. Bo co, bo tędy bliżej do wyjścia? God damn it! Co za głupota! Co mi mówi mój żurnal? Pomów z Mirabelle. Tu jest Mirabelle.
Proszę, nie zawracaj.
Laska Magnusa.
Cóż, to dopiero dziwne pytanie.
Blondynka.
Dlaczego w ogóle pytasz o coś takiego?
1,70 m.
Rozumiem. Cóż, chyba rzeczywiście o tym wspomniałam. Choć nie jestem pewna, co on chciałby, żebym ci powiedziała. Napomknęłam mu o tym kilka miesięcy temu, gdy Synod pojawił się tutaj, szukając jej. Wyglądali, jakby sądzili, że trzymamy ją w którejś szafie.
Czym jest synod?
To magowie z Cyrodiil. Od kilkuset lat wydaje im się, że są cesarską władzą w zakresie magii. W moim rozumieniu próbują jedynie narobić dużo szumu, chcąc zyskać sobie przychylność cesarza. Wiele polityki, niewiele magii. Zaskoczyło mnie, gdy zobaczyłam ich na naszym progu. Wydawali się życzliwi, ale ich sposób zadawania pytań wywołał u mnie niepokój. Stało się jasne, że próbują gromadzić potężne artefakty i umocnić swoją pozycję. Nikt tu z obecnych nie wie. Synod wydaje się być przekonany, że można ją znaleźć gdzieś w Skyrim. Wypytywali na temat ruin Mzulft, ale tylko tyle pamiętam. Brzmiało, jakby tam właśnie zmierzali, choć nie mówili nikomu po co. Podejrzewam, że jeśli zamierzasz szukać laski, istnieje pewne prawdopodobieństwo, że spotkasz ich w Mzulft. Tylko nie oczekuj od nich współpracy.
Ciekawe, gdzie się teraz wybiorę? O, ruiny Mzulft. Gdzie mogę nauczyć się nowych zaklęć?
Cóż, to zależy, czego szukasz.
Dysk.
Faralda naucza zaklęć magii zniszczenia i oferuje trening w zakresie tej szkoły. Finis to jeden z najlepszych przywoływaczy w całym Skyrim.
Dobra, to już wiem.
Może ci pomóc z zaklęciami z tej szkoły.
Co możesz mi powiedzieć o tej lasce?
Udało ci się Powiadają, że jest dziełem samego Magnusa i była przez niego używana, jeśli wierzyć w takie rzeczy.
Patrzcie na mnie!
Słyszałam, jeśli się nie mylę, iż to jedyna rzecz zdolna do pomieszczenia jego mocy. Błyskotki, które pradawni magowie uwielbiali tworzyć.
Okej. Dobra,
Przywracanie to pełnoprawna szkoła magii.
Ojej, ile ich przyszło. Tolf Div, Entir, de...
Nie daj sobie wmówić, że tak nie jest.
Faralda, ona naucza magii zniszczenia.
Wydaje mi się, że Mirabelle dobrze się spisuje jako... Oczywiście, zaklęcia zniszczenia mają różne postacie, każde na inną okazję. Zaklęcia koncentracji można rzucać natychmiast, ale są słabsze. Dobre w ciasnych miejscach i mniej kosztowne, jeśli chybisz. Musisz też zdecydować, czy chcesz poświęcić się jednemu rodzajowi zaklęć. Koncentrując się wyłącznie na zaklęciach ognia, uczynisz je potężniejszymi, ale możesz mieć kłopot z przeciwnikami odpornymi na ogień.
Co ty nie powiesz?
Mogę cię uczyć, ale nie odpowiadam za to, jak wykorzystasz tę wiedzę.
Nauczaj mnie, mam trochę kasy. O Jezu, ile to kosztuje? Dobra, nic, wydrenuj mnie na jeden poziom. Może jeszcze na drugi? Nie, no nie będę tak burżużył.
To była czysta przyjemność.
Dobra, to była nawet przydatna nauka. Aha, wiem, co ja chciałem zrobić. Zapisać sobie grę. Nie, jeszcze nie kończę, nie bójcie się. Zrobię małe cięcie. Okidoki. Zgodnie z tym, co sobie zaplanowałem, nie będę słuchał jakichś gości, którzy do mnie chrząkają, ale udam się do Białej Grani. Ponieważ, uwaga, tamtejszy mag nadworny posiadał czar kuli ognistej, którą chcę się pobawić zamiast moich płomieni. Co jeszcze? O. No cóż, byliście świadkami kolejnego crasha tej gry. Dzisiaj to już trzeci, tak więc what the fuck, Bethesda. Anyway, byłem w drodze do Białej Grani. Jak znowu się skraszuję, to się ostro zdenerwuję. Tutaj sobie pójdę do mojego ulubionego kowala, bo sprzedaję różne pierdoły, wezmę wszystko, co ma na sobie mój tam swendar, czy jak on się nazywa, szwendacz.
Pojawił się przymrozek. Zimno zaszkodzi moim uprawom.
O nie.
Ta sama historia.
Like I care, bitch. Poczekamy 9 godzin. Akurat będzie tak koło 10. I na dobry początek sprzedamy całe gówno, które przy sobie mamy. W tym celu przejdziemy się, jak już mówiłem, do kuźni. Zbieraj, zbieraj dla szatana roślinki.
Jesteś po ślubie? Bo tak wyglądasz.
Nie. Słucham?
Koniecznie traktuj żonę z szacunkiem, na jaki zasługuje.
No, chodzę z diademem.
Farma Pelagia, ta, która znajduje się tuż za grani,
Czyżby mój diadem świadczył o tym, że się ożeniłem? What the fuck? Takie dziwnie ta elficka zbroja wygląda. Jestem taki...
Te piórka takie są dziwne trochę, ale no cóż, olewam. Zbieram sobie smocze łuski. Kurde, z tego można zrobić zbroję, ale nigdy mi się nie uda, ponieważ nie będę miał tak wysokiego craftingu. Fucking bitch, gdzie ten kowal jebany? Nie ma go. Dobra, zróbmy coś. Nie dam rady. Rzemieniowy, nie dam rady. Żelazny, nie dam rady. Ćwiekowany, nie dam rady. Skórzany. Nie mam materiałów. Ziomek, czekaj, przejdę do widoku FPS.
Jesteś dla mnie do... Jasne. Możesz mi wręczyć tyle złota, ile uważasz za słuszne.
Shut the fuck up. Oddawaj mi swój miecz.
Ruszajmy.
Będę się trochę bardziej powoli poruszał, ale ja ci go naostrzę, ziomek. Będziesz miał ulepszony. A, sztabka orchalkum? Nie, to jest ten... Nie, to jest ten sztabka orichalkum. Co to kurwa jest sztabka orichalkum? Może on będzie ją miał. Czekam, poczekam jeszcze godzinkę, może kowal przyjdzie. Przyszedł już. Jest. Chodź tu, szybko. Dogonię go. Jest.
Mam sporo stali do wykucia.
Sukces.
Chwała Bogom!
Bogom. Chwała Bogom. Sztabka orichalkum. Jest. Jest droga? Nie, tak źle. Dobra. Czekaj, ziom. Wezmę od niego wszystko, co mi może dać.
Mhm.
Ta? Jasne. Możesz mi wręczyć tyle złota, ile uważasz za słuszne.
Nie pierdol, bo on ucieka. Nie, ucieka. Fuck. Dawaj to, to. To, to. W ogóle wszystko mi daj. Ja, dawaj wszystko. Tego nie mam co brać. Żelazne buty. Ja i tego nie sprzedam wszystkiego. Będę musiał chyba wypieprzyć. Nie no, żal. Nie dogonię go teraz. A nie, idzie siąść sobie, to dobrze.
A więc prowadź.
Rozmawiaj ze mną.
Hmm?
Co masz na sprzedaż? Chwała Bogom!
Chwała Bogom!
Chwała Bogom! Ma sporo złota. Jedziemy. Krasnoludzka buława. Nie używam takowej, tak więc... Sprzedaj. Jej! Orkowy miecz wycieńczenia. Nie będę go na razie sprzedawał. Buława spętania duszy olewam. Stalowy miecz olewam. Zguba pokrzyw. W ogóle nie jest nic warte. Żelazny sztylet olewam. Wielki miecz też. Strój. Tego trochę mam. Rzemieniowa zbroja giermka. Sprzedaj, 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 sprzedaj. Ale nic nie warte gówno. Różne. Krowia skóra. Dalej jestem chyba przeciążony, czyż nie?
To wszystko?
No, dalej. A, ponieś dla mnie trochę rzeczy. Została ci tylko ta chujowa buława.
Jasne. Możesz mi wręczyć tyle złota, ile uważasz za słuszne.
Udźwig. No, ho, ho. Co ja ci mogę dać? Z różnych. Ja mam tu całą masę tych. O, ja ci całe wszystkie rudy daję w ogóle. Co jest? Czemu ja mu daję jakieś... Aha. Aha. Mam klikać R. Tempa pało. Smocze kości są ciężkie, skóry jelenia są ciężkie. Wilka, smocze łuski. Szmaragd, szafir to by się przydało sprzedać. Tego nie będę na razie oddawał. Sztabka rtęci, srebra, stali, złota, żelaza. Wilcza skóra. Zapasy klimeka. Aha, to jest to, co mam dostarczyć do tych frajerów, mnichów. Szlak, zapomniałem. Klucze. Nie no, klucze to są lekkie. Nie mam tu żadnych ważnych książek. Te nic nie ważą, więc to na pewno mi nie zajmuje jakoś strasznie dużo. Chociaż jest tego trochę. Pożywienie. Tutaj mam jakieś syfy chyba niepotrzebne, których nie używam. Zwoje to jest lekkie. Mikstur mam w piździec. Strój. No strojów nie mam aż tak dużo. Mam to moje buty elfickie, ale to nic nie waży. Tunika z pasem. Co ja kurwa zrobiłem? Użyj? Nie, lekki pancerz. Bierz. Dalej jestem przeciążony?
A więc prowadź.
Nie. God damn it, pojebane to. Dobra, poprowadzę cię, idziemy tam. Follow me, bitch. Ale ma wielką dupę. <laughs> Nie, żeby mi zależało jakoś. Ach. Sprintujemy. Sprint jak w Gearsach. Napierdalaj. Dobiegnę, dobiegnę. I wchodzimy do Smoczej Przystani. Dobra, sorry za ten moment zacięcia, ale gapiłem się na moją świeczkę, która mi się tutaj pali. Idziemy do tego grzmota tutaj. Hop.
Przybywasz do Smoczej Przystani, by przedyskutować o...
Co masz na sprzedaż?
Rozejrzyj się!
Dawaj mi księgi. Ja szukam tych zniszczenia. Dawaj mi zniszczenia. Iskry mam. Kolognista. O, to chciałem. O, jakie drogie!
Ale się szarpnąłem. Może ma jakieś inne fajne jeszcze. Ognisty pocisk. Tam to jest przykokszone. Wow, wow, wow. Ha, ha. Patronach ognia, chowaniec, pułapka duszy. To mam. Płaszcz błyskawic. Holy shit. Płaszcz płomieni. Niezłe czary tutaj są. Widać, że mu doszły nowe. Runy. Wyciszenie. Wyładowanie łańcuchowe. Holy shit. Dobra, kupiłem sobie zajebisty czar ogniowy.
Wiesz co? Jeśli masz zadatki,
Nie pierdol mi tam. Księgi. Kula ognista.
łącz do Akademii Magów w Zimowej Twierdzy.
Dołączyłem, frajerze. Shut the fuck up. Zaraz idziemy na kolejnego questa. Tylko czekajcie, journal. Tak. Odszukaj ruiny. Odszukaj, ale tu mi chyba pokaże na mapie, nie? Tak, gdzie są te ruiny? O mój Boże, daleko od wszystkiego. Stąd będzie mi najbliżej sanktuarium. God damn. Chyba się tam wybierzemy, nie? Hehehe. Co to ja chciałem? Chciałem sobie wejść w dział magii, który mam pod M. Nie, to jest mapa, który mam... A, pod tym gównem. Nie, tu są umiejętności. P. Tak, P. Sukces. Zniszczenie. Kula ognista. Czym się różni od płomieni? Praktycznie niczym, ale jest na poziomie czeladnika. Dajemy cię do ulubionych. F. Jak chcecie wypróbować. Otwórz drzwi do białej grani. Dobrze, że tą kulę ognistą mogę sobie też robić, jak mieczem napierdalam. Bo do jednej ręki mogę ją walnąć.